Nello z Maranello będzie kurwa szósty.
Pod ławką, pod ławką kierowcę znalazli, znaleźli.
O kurwa, już się zrównałem z tamtym, ale dałem start, najlepszy teraz.
No, Perez też dał jak pojeb. Ale obroniłem się. Teraz oba Merce na softach, to jest hit.
O kurwa. Budżet transferowy trzy miliony.
Ty, za pierwszym to przejechaliśmy?
No z-
Nie, za drugim.
Do trzecim chyba.
Za trzecim, o chuj.
Ej, nie mogę grać z Salernitaną.
Czemu?
Tutaj jest śmieć pad.
Pan kapitanem ich nie był.
A Facju wyjebali?
Tak. No kurwa, chłop nie, nie przychodził na treningi. Przecież jego wyjebali. On...
Hamilton ujebał skrzydło!
Ja pierdolę, a mnie wyjebało, ty.
Dawaj, dawaj, bo jadą, da, jedziesz dalej, nic ci się nie stało. Chodź, chodź, chodź.
Gdzie już byłem przy tej grupce, dobra, wchodzę, już idę, lecę. Zakładam buty i jadę, kurwa.
Tak samo.
Jeżdżam z Merek, ujebałem skrzydło.
Pierwsza połowa średnio zagrali, a druga już w miarę.
Czwarty.
Dobra.
A myślałem, że to ostatnie kółko.
Wyjechał przede mną Norris, po... nadciął mnie.
Bo trzeba kurwa części wymienić.
No.
Mój będą kary. Żyć po śmierci, kiedy leci nowy link. Hej, hej, hej.
O.
Jakiś Amber, Bamber domki. O, Bamber domki wygląda fajnie.
No, będzie miał D R S.
Żeby mnie nie rozjęło tylko jak Bottas za pierwszej próby Ferrari. Tego w dół. A mój też będzie miał D R S. Pamiętam, Bottas mnie chyba fotofiniszem pierdolnął. No. Już w Alpinie.
siedemdziesiąt, siedemdziesiąty chyba mnie nie jebnie.
Nie. To w siedemdziesiątych to Hamilton przy końcu prostej do mnie dojeżdżał.
Dobra, ja miałem E R S, on nie miał nic.
Ja też nie mam nic, ale on jest cztery dziesiąte, trzy dziesiąte.
Czy mi grubego.
Nie. Nie.
O kurwa, ale go schamowałeś!
Nie.
Masz to!
Nie. Jest. Udało się.
Ale kurwa, Hamilton chciał hamować.
Nie musiał. Od, o, od Imoli. <laughs>
Kurwa, gdzie te byli ci młodziki?
Co ty, Norris, odjebałeś?
Teraz, y... Ale Bottas kurwa zaspał.
Cutting mosquito.
Będzie syf teraz.
Jest.
Co zrobił Perez? Nie mam skrzydła!
Supermoc, na przykład, nie wiem, rentgen czy coś takiego. I ogólnie jest turbo silny. I nie ma żadnej supermocy.
A to jest ze, to jest ze świata tego, co jest Batman i tak dalej.
A, z D C.
No to nie.
Znowu to zrobił. Teraz po zewnętrznej właśnie mnie biją.
O, ja nie mam skrzydła przez to, co on zrobił. <clears throat> W sensie po zewnętrznej jakby w kontrę.
Suicide Squad.
Suicide Squad super.
Nic nie zro... Nic nie zrobiłem, po prostu... Verstappen, kurwa! Żyje jak coś.
Nie, mam Golda osiem.
Oni jeszcze nie pozjeżdżali. Żeby nam się to nie bekło w końcówce, kurwa, te medy.
Ku...
We've been awarded a time penalty.
Ty Tsunoda, ty kurwo jebana!
Go against our finishing time at the end of the race.
Defensywną linię obiera i kurwa nie wypchnął.
Ua, no kurwa.
Beknął się w chuj, bo trzeba walczyć z nimi.
Ja pierdolę.
Boksy. Bottas jest dla mnie istotnym boksem. Był za mną o dwie sekundy.
Up into P ten.
No, tuż za Hamiltonem, podciąłem Verstappena.
Istnieje bardzo duże prawdopodobieństwo, że nie przeżyję tej gry.
Two cars in one go. Great job. Really impressive.
Vettel, jesteś kurwa niepoważny. No, prowadzę.
Tam słyszę, że coś się stuka.
Co jak...
Dobra, ten drugi.
Chujowo, ale było.
I teraz zjechał, kurwa, jak straciliśmy tyle przewagi. Hamilton box!
O kurwa.
You've lost some time to the car behind.
Szkoda, że uszkodzone jadę i pewnie tak trzech mnie wyprzedzi.
Jedź, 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 kurwo jebana. Dobra, trzeci.
Jak to się przed nim obronić, kurwa?
O kurwa, nie wiem.
Patera.
No i teraz znowu.
Mato, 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 mato!
Patera.
S. O kurwa, do lewej. Nie.
O kurwa, dobra, trzeci siadł.
A, <laughs> nie.
Ech, wiesz, że się bałem, że ten, że ściągnie mnie po prostu, no.
Że się zdejmie. No.
Dobra, ja to zbieram na klatę.
Który ósmy?
Uff, no szkoda, no rozjebał mnie ten Alonso, kurwa, tak to bym spokojnie utrzymał Alonso i ten, i Hamiltona bym szósty.
Czekam się rozkręcam dopiero.
Kurwa, uspokójże się.
Skończyłeś w końcu trzeci?
Ta.
No i się skończyła mana.
Mocne dwa odcinki.
Odjechałem.